Siemano wariaty, pewnie zastanawiacie się, co mam w tej oto paczuszce z McDonalda. Tak jest, ona jest tutaj ostro wypchana, zaraz wam pokażę jak. No i co? Tutaj mamy wszystkie pozycje McMuffinów i tostów z oferty śniadaniowej z McDonalda. Wiem, że pewnie was to ciekawi, ale nawet nie wiecie, jak to ładnie pachnie, jest to ogromne. Więc witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba. Obejrzyjcie go do końca. No i razem ze mną tutaj będziecie testowali nasze McMuffiny i nasze tosty. Łapeczka w górę leci teraz, subik. Zróbcie sobie kawki, bo mamy sobotę, albo herbatki, jak kto woli. I co, widzimy się za chwilę. Niestety dzisiaj taki będzie obraz, ponieważ operatora dzisiaj nie mam, bo każdy śpi, bo jak wiadomo oferta śniadaniowa jest do 11, więc co, oglądajcie ten materiał. Dobra, a więc podjeżdżamy już do naszego McDonalda. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam w McDonald's. Proszę złożyć zamówienie.
Ja mam dzisiaj takie trochę nietypowe zamówienie,
Dobrze, słucham.
ponieważ bym poprosił wszystkie tosty, jakie macie.
Jeszcze raz?
Wszystkie tosty, jakie macie.
No, to mamy tosty albo z bekonem, albo z pieczarkami, albo jeszcze z samym serem.
I McMuffiny. Tak jest. I jeszcze McMuffiny.
Po jednym tym, Boże, toście?
Zgadza się.
Co jeszcze?
I te McMuffiny, jakie macie.
Wszystkie?
Tak, tak.
Każdego rodzaju pan chce?
Tak.
Dobrze, nabijam. Jeden muffin wieprzowy z jajkiem, muffin jajko bekon, muffin farmerski, muffin z samym jajkiem i muffin z twarożkiem i rzodkiewką i to chyba wszystko.
Zgadza się.
Wszystko?
Tak jest.
Zamówienie na ekranie się zgadza?
Tak jest.
Zapraszam pana do okienka zapłać.
Dziękuję. Dobra, więc oczekiwanie na nasze zamówienie jest trochę dłuższe, ponieważ no trochę duże to zamówienie jest. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, który muffin będzie najlepszy. Tosty sobie też porównamy. No i co, to będzie wielka bitwa McMuffinów. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego na YouTubie, wy chyba też, więc jeżeli będzie was to ciekawiło, to teraz was zachęcam do tego, żebyście zostawili łapkę w górę i napisali jakiś komentarz dla zasięgu. Bardzo wam dziękuję z tego względu. <laughs> Takie rymy ode mnie z rana. I jeszcze rano specjalnie musiałem wstać, bo oferta śniadaniowa w weekend jest do 11. Dzisiaj jest sobota i będziecie mieli też w sobotę ten film, co nie? Więc oglądajcie. No, dziękuję bardzo. Dobra, mamy nasze zamówienie, kochani. To co, teraz lecimy je przetestować. Dobra, więc tak oto prezentuje się nasza torba. Jak możecie zauważyć, no jest ona duża, duża, dużo mamy tutaj pozycji. Możemy sobie to powoli już wyciągać. Jako pierwszy wlatuje muffin farmerski. Później kolejny muffin. Później kolejny muffin. O kurde, jeszcze jeden muffin. No i jeszcze jeden muffin. Tościk.
Kolejny tościk. No i jeszcze jeden tościk. Jak możecie zauważyć, mamy 5 muffinów i 3 tosty. Za całość, jak mówiłem, zapłaciliśmy 49,60. Jak możecie zauważyć, pierwszy wlatuje tost z bekonem. No, wygląda on dość bardzo fajnie. Tak oto się prezentuje. Dużo bekonu. Sera też nie pożałowali. No to co, przetestujemy, jak on smakuje. Wy możecie napisać w komentarzu, jakiego tosta z McDonalda najbardziej lubicie. To lecimy z tym. Nie wiem czemu, ale ja akurat ofertę śniadaniową z McDonalda najbardziej lubię. Fajny tościk, dużo sera i bekonu. Nie no, dla mnie to jest faworyt. Zdecydowanie od samego początku faworyt. Teraz tutaj wlatuje kolejny tościk. Jest to tost z... Już wam mówię. To jest chyba sam tost. Nawet nie wiedziałem, że McDonald's ma same tosty. Bez niczego. No patrzcie. Tak oto się on prezentuje. Teraz pokażę wam, jak będzie otwarty. Jest to zwykły tost bez niczego. Nawet nie wiedziałem, że McDonald's takie ma. Zobaczmy, jak smakuje. Ja bardzo w tych tostach lubię ser i bułkę, ale tutaj mi czegoś brakuje ewidentnie. Wolałbym z bekonem. No i teraz wlatuje ostatni tościk. Wydaje mi się, że to jest tost z pieczarkami. Bo jaki by inny mógł być, ale jedyny minus w tych tostach to jest to, że bardzo się tutaj kleją i dużo sera ucieka. Tak, to jest oto tościk z pieczarkami, ale czuć fajnie pieczarki już tutaj, no.
Tak oto prezentuje się nasz tościk z pieczarkami. Tak się prezentuje w środku.
No to co, lecimy teraz testem tego. Ja osobiście nie jestem fanem pieczarek, ale tutaj są dobre, no. Z mojej oceny najlepszym tostem był tost z bekonem, później był tost z pieczarkami, a na końcu zwykły tost. Tak to się u mnie prezentuje. Ten z pieczarkami, no na drugim miejscu bym dał. No to co, teraz lecimy z McMuffinami. O Jezu, lecą. Tak jest. Nie wiem dokładnie, z czym to jest mcmuffin, no ale to zaraz zobaczymy, z czym to jest. Dobra. Ta bułka w tych McMuffinach jest konkretna. To jest mcmuffin jajko i wieprzowina. Z tego co widzę. Tak oto się on prezentuje.
McMuffin jajko wieprzowina, który tak wygląda w środku.
No to co? Teraz lecimy z nim. Ogólnie brakuje mi w nim trochę sosu, bo jest go mało, ale ta wieprzowina i jajko robi tutaj fajną robotę. Bułeczka też jest dość konkretna. Ale czegoś mi tu brakuje. Tutaj bym dał taką szósteczkę, no. Lecimy z kolejnym McMuffinem. To jest mcmuffin z jajkiem. Sam mcmuffin z jajkiem i serem.
Tak oto się on prezentuje tutaj. O, pyk, pyk. I co, i trochę sera, jak widzicie.
Zobaczymy, czy czymś się różni od swojego poprzednika.
No ten taki dość dziwny, jakbyście jedli bułkę z jajkiem i serem. Nie jestem tego fanem niestety. Jak na razie najgorszy, ale dopiero dwa przetestowaliśmy, to zobaczymy dalej.
Kolejny mcmuffin teraz wlatuje. Mamy McMuffina tutaj z samą wieprzowinką i serem. Wygląda dość apetycznie, jak taki cheeseburger trochę.
Tak oto się on prezentuje, no. Powiem, że dość ciekawie. Ta bułka serio tu jest bardzo dobra. Szkoda, że oferty śniadaniowej nie ma cały dzień.
To testujemy go. Oj tak. Tu zdecydowanie ten sos robi robotę. Jest go dość dużo. Dlatego fajnie czuć ten smak, lepiej niż ten z jajkiem.
No, ten na razie dla mnie wygrywa batalię. Serio, bardzo dobry.
Powiem wam tak, biorę po dwa gryzki z każdego McMuffina i już jestem najedzony, także to masakra. Lecimy z następnym. A to tego sobie na koniec zostawimy, bo tutaj mamy McMuffina z rzodkiewką, a nie będziemy sobie na razie smaku psuli. Więc ten będzie ostatnim z normalnych takich. Mamy mcmuffin z jajkiem i z bekonem.
Tak oto prezentuje się nasz McMuffinek. Mamy tutaj jajeczko, bekon. No i co? Testujemy go.
O, panie, serio, jestem już tak najedzony, że to masakra. O, wybaczcie. No na mnie robotę robiły te z wieprzowinką. Te z jajkiem i z bekonem jest jeszcze ok. Lepszy niż samo z jajkiem.
Tak oto prezentuje się w środku. No taki mocny średniak, ale lepszy niż z jajkiem. Z jajkiem na razie dałbym na ostatnim miejscu. Ten na przedostatnim. Na pierwszym miejscu dałbym ten z sosikiem i z wołowiną, czy tam wieprzowiną.
Więc tak to wygląda, moi kochani. No i co, wlatuje teraz ostatni mcmuffin z twarożkiem i rzodkiewką. Wygląda dość fit.
Tak oto prezentuje się nasz mcmuffin. Naprawdę, bardzo ładnie się prezentuje. Nie powiem, że nie.
To lecimy z testem. Niestety nie jest to mój smak, to <clears throat> ta bułka wydaje się dość sucha, bo tutaj tego sosiku tak zbytnio nie ma. Nie, ten nie jest dla mnie. Dobra kochani, więc test McMuffinów mamy zrobiony. Na ostatnim miejscu dałbym McMuffina z rzodkiewką. Później bym postawił McMuffina z jajkiem. Następnie bym postawił McMuffina z jajkiem i bekonem. Później bym postawił McMuffina jajko i bekon deluxe. Następnie by był wieprzowy z jajkiem, a na pierwszym miejscu by był sam McMuffin z sosikiem i serem. Dla mnie tak powinna się prezentować ta punktacja. Możecie napisać, co wy byście wybrali, albo jakiego McMuffina wy najbardziej lubicie, możecie napisać też w komentarzu. Mam nadzieję, że taki teścik wam się podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał i kliknijcie na dole, będziecie mieli link do tego, żeby włączyć powiadomienia, ponieważ dodaję codziennie materiały, ale wiem, że niestety wam się one nie pojawiają.
Więc jeżeli możecie, to to zróbcie dla mnie. Bardzo by mi było miło. No i co? Możecie napisać, co chcecie zobaczyć w następnym materiale. Niestety wybaczcie, że dzisiaj był taki kadr, lecz no jak mówiłem, operatora niestety nie miałem, bo jest wcześnie rano, każdy śpi. No i co, kochani widzowie? Widzimy się już w następnych materiałach. Do zobaczenia.